Cześć, to ja Kamila. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować filmik taki całkowicie quillingowy, przedstawiający tą technikę, a właściwie przedstawiający sposób na wykonanie tego tutaj kwiatka. Kwiatek jest w kolorze różowym z lekko żółtym środeczkiem i wykonywany jest przy pomocy grzebienia. No to teraz może przejdźmy do tego, jakich materiałów będziemy potrzebować. Do przygotowania tego kwiatka będą nam oczywiście potrzebne paski do quillingu w dwóch wymiarach, właściwie w dwóch szerokościach. Paski te to jest kolor, paski w kolorze różowym i paski w kolorze żółtym. Oba, obie wersje pasków mają gramaturę osiemdziesiąt gramów, lecz dla mniej doświadczonych proponowałabym wykonać tego typu kwiatki przy pomocy papierów o wyższej gramaturze stu dwudziestu gramów. Szerokość różowego paska to trzy milimetry, natomiast żółtego paska do quillingu to dwa milimetry. Ten żółty posłuży nam do wykonania środków. Oprócz tego potrzebny będzie nam grzebień. To jest taki grzebień, który stosuje się do wyczesywania chociażby psów. Ja go sobie kiedyś zakupiłam w jakimś supermarkecie przy stoisku dla pupili. Oprócz tego oczywiście klej, nożyczki, pęseta, igła do quillingu i przyrządy, które mi umożliwią wykonanie wypukłego środka. No dobrze, to jak już wiemy, co jest nam potrzebne, to zabieramy się do pracy. A właściwie ja zabieram się do pracy. Trochę sobie poprzestawiałam na swoim biurku, żeby było lepiej widać, jak będę tworzyła poszczególny płatek kwiatka. No i tak, biorę sobie igłę, nie igłę, tylko grzebień. Potrzebny ten również będzie nam zaraz klej, ale zanim będziemy kleić, to bierzemy jeden pasek papieru różowego. I teraz tak, na samym końcu jakby go lekko zwijamy. W ten sposób, nie wiem czy widzicie, musi być taka łezka. Jak już ją sobie tak trochę wyznaczyliśmy, to na końcówce nakładamy klej. Mam nadzieję, że mi ten klej nie zasechł. Nie będę musiała go odtykać.
Tego kleju, jak widzicie, niewiele. Można to zrobić od razu przy pomocy grzebienia, ale ja sobie to w swoich palcach formuję. Widzicie? Musi być taka łezka. I teraz tą łezkę mniej więcej umieszczamy po środku grzebienia. I teraz zostawiamy jeden ząbek jakby bez owijania i umieszczamy papier poniżej. No i teraz jakby robimy taką samą łezkę na następnym ząbku grzebienia. Widzicie? I ten papier znajduje się teraz poniżej. I teraz tak. Można tu dawać y, odrobinę kleju, wręcz taką niewielką kropeczkę. I to polecam osobom, które jeszcze niezbyt y, jakby y, mają umiejętności zwijania paseczków. Ja natomiast już nie będę tego sklejać, ponieważ już wiem, jak przytrzymać papier, żeby mi się nie rozwinął. I teraz znów zaczynamy od góry, tworząc łezkę i składamy poniżej i tak samo robimy po przeciwnej stronie. I z jednej i z drugiej strony tych jakby naszych łez <laughs> wykonanych na grzebieniu musi być sześć. Tutaj już mamy trzy. Teraz poniżej trzecie. Teraz znowu idziemy do góry i tak na zmianę. Góra, dół, łezka, znowu góra, czekajcie, dół i znowu góra. To już jest nasza ostatnia szósta u góry i na dole szósta łezka zrobiona. I teraz mamy z tyłu coś takiego, z przodu mamy tak. Teraz ten papier jakby sobie tu przytrzymujemy i delikatnie, ale też nie za delikatnie ściągamy nasz zwinięty papier z grzebienia. Tylko uważamy, żeby nie przycisnąć, ponieważ nam łezki się zgniotą. I teraz tak, spróbujemy tak łapać, żeby się nam to nie rozwinęło. I teraz przy pomocy pęsety będziemy formować nasz płatek. Pęsetę umieszczamy po środku.
Widzicie? I teraz formujemy płatek w taki sposób. Następnie, gdzie trochę mi tutaj, o, delikatnie w palcach formujemy, a następnie ta reszta papieru posłuży nam do owinięcia naszego płatka. Owijamy, owijamy. O, tu zostaje nam odrobina papieru, którą delikatnie obcinamy. No i na końcówkę tutaj umieszczamy odrobinę kleju. Teraz sklejamy delikatnie, ale też nie tak delikatnie, bo może nam klej nie złapać. I płatek gotowy. Żeby ten filmik nie trwał bardzo długo, bo ta sama w sobie technika wykonywania kwiatów nie jest za szybka, to wykonałam wcześniej już pięć innych, pięć innych płatków. I teraz sklejamy wszystkie ze sobą, nakładając klej poniżej, tak jak tutaj widzicie. Jeden, drugi, w sumie już mamy trzy. Znowu klej, sklejamy, cztery, pięć płateczków. No i ostatni, szósty płatek, to już klej z obu stron tego płatka umieszczamy. O, troszkę mi się... I tutaj robimy sobie miejsce. Lekko przytrzymuję palcami. No i staram się wyrównać e, płatki, tak żeby mniej więcej w równych odległościach od siebie były.
Tutaj troszkę mi się przesunęło, ale to nie problem. Nie daję tu na czubkach kleju, bo po pierwsze te kwiaty robią się takie ee, mniej plastyczne, bardziej takie plastikowe, a nie papierowe. Staram się właśnie w kwiatach quillingowych jak najmniej tego kleju używać, bo jeżeli pokleję paski papieru klejem, to tak naprawdę już nie mam efektu papieru, tylko właśnie taki, taki efekt plastiku. Zazwyczaj jeszcze daję chwilę, żeby ten, te płatki ze sobą się połączyły, żeby ten klej lekko wysechł. I następnie przy pomocy gąbki, która właśnie gdzieś mi tu zginęła i nie pokazałam jej na początku. Teraz zobaczymy. Mam. Nie przestraszcie się, to jest moja, moja gąbka. <laughs> Ona jest e, ubrudzona, już dużo mm, rzeczy w swoim życiu, że tak powiem, doświadczyła <laughs> przeze mnie. O, widzicie, jeszcze dobrze ten klej nie wysechł, więc my w tym czasie przygotujemy środek. Do wykonania środka będzie nam potrzebny pasek papieru o szerokości dwóch milimetrów, natomiast długości prawie trzydziestu centymetrów. No bo takie są standardowe mniej więcej paski, które można kupić. Można i dłuższe, czterdziestodwucentymetrowe, ale zazwyczaj jak widzę, to są te paski długości kartki papieru A cztery. No i teraz tworzymy środek. Musimy mieć igłę do quillingu. Ja wzięłam tu taką bardzo cieniutką, umieszczam w niej pasek papieru i zwijam, wykonując ciasny zwój. Tego paseczka nie będziemy rozwijać w swoich palcach. On musi być tak mocno zwinięty, żeby był środkiem kwiatka. O! I oczywiście potrzebny będzie nam klej, więc nakładamy na koniec paska klej i sklejamy. Jak widzimy, że tutaj nam się robią takie nierówności, bo często nam po prostu ręka troszeczkę poleci, to jeżeli Was to denerwuje, bo mnie na przykład tak, to używam swojej pensety albo mm, po prostu podłoża blatu i jakiegoś płaskiego mm, przedmiotu. Ja umieszczam w pensecie w ten sposób i ściskam. Tak.
Wtedy już nie ma takich górek. To jest powierzchnia wręcz bardzo płaska. I teraz, jak na tym kwiatku widzicie, ten środek jest wypukły. Zaraz jeszcze raz pokażę, poczekajcie, bo już z nerwów trochę ręce mi się pocą. Nie wiem, czy to będzie widać, widzicie? Jest wypukły. Więc teraz przy pomocy takich urządzeń, które są właśnie do formowania płatków kwiatów, robionych z innych chociażby materiałów, ale również i z samego papieru, będę tworzyć taką wypukłość z tego ciasnego zwoju. A może w tym czasie już może przyczepię swój kwiatek do poduszeczki, właściwie do gąbeczki. Jak widzicie, mam tutaj szpilkę, na której jest troszkę kawałek gąbki, żeby ta szpil-, szpilka nie przeszła całkowicie przez środek kwiatka, bo po prostu by mi go nie uformowała. Umieszczam w środku i w ten sposób będę formować swój kwiatuszek. No i teraz przy pomocy tej mniejszej kuleczki, a właściwie może najpierw tej większej, tak, tej większej, formuję środeczek. O, teraz możemy tą mniejszą jeszcze bardziej uwypuklić ten środek. I ja teraz umieszczam sobie tutaj klej, żeby ten ciasny zwój mi się nie przesuwał, jak ktoś go po prostu potem przyciśnie palcami, czy nawet ja przez przypadek. Widzicie, ten kwiatek nie jest całkowicie płaski. Jak się go weźmie, on lekko tak od podłoża odstaje. Tutaj mam jeszcze jeden przygotowany, jak widzicie, on bardziej jest uformowany. Robiłam go wcześniej i po prostu dłużej przebywał na gąbce. I dzięki temu nie jest taki całkowicie płaski. Tutaj zaraz zobaczymy. Jak się wcześniej po prostu taki kwiatek zdejmie z gąbki, o, to on się praktycznie nie formuje. I teraz tutaj też zrobiłam takiego, że tak powiem, babola, <laughs> bo umieściłam za wcześnie, chcąc, żeby ten filmik nie trwał długo, kwiatek na gąbce. No dobra, ten kwiatek będzie taki płastszy, że tak bardziej płaski. O, tak powinnam poprawnie powiedzieć po polsku. No dobra, i kleimy trochę, znaczy umieszczamy klej na środku i przy pomocy pensety Odwracamy nasz ciasny zwój i umieszczamy na środku. Wiadomo, że trzeba dać chwilę, żeby to wszystko wyschło. Ale tak by prezentowały się kwiatki wykonane na grzebieniu z pasków papieru. Myślę, że byłyby fajnym dodatkiem do karteczek. Ja z pewnością je wykorzystam, ale po prostu chciałam jak chciałam zrobić teraz właśnie filmik taki odmienny niż do tej pory, które wstawiałam, które pokazywałyby mi, pokazywałyby Wam moją papierową pasję do quillingu. Mam nadzieję, że ten filmik wykorzystacie, może zrobicie tą wersję kwiatków w swojej wersji jakby kolorystycznej, oznaczycie mnie i pochwalicie się, jak Wam wyszło. Dziś dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa!